Tu w prawo, kobieto, za skałą. W prawo jeszcze! W prawo jeszcze, kobieto, no, w prawo!
Tu?
W prawo, kręć kierownicy, jeszcze w prawo!
Tu?
Ja ale przy drzewie tam jest kurna przecież! Pierwszy raz na grzybach jesteś!
A tu? Tu?
No, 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 no. Nie ma tam nic?
No. Nic nie ma.
Na pewno?
Na pewno.
Może tam gdzieś niżej, poczekaj chwilę. Wyjrzę może. Stój! Co to odpierasz?
Siedzą w tych telefonach, nic nie robią. No, dlatego. O, dzwoni jeszcze raz, dzwoni jeszcze raz. <laughs> Tak, halo.
Ile mam czekać? Ile? Ile mam czekać?
Jasne, ja myślę, że to...
Umawialiśmy się, że mamy się spotkać!
Jasne.
Ile mam czekać, no?
Myślę, że to...
Ile? Ile?
<laughs> Myślę, że to ogarniemy.
Ile?
Myślę, że to ogarniemy.
Ile mam czekać? Ile?
Myślę, że to ogarniemy niedługo. Dziękuję serdecznie. Proszę pozdrowić cały Dom Kultury. Tak, <laughs> jakby wszystko w porządku.
To dobrze. I kiedy to wydarzenie?
No jak najszybciej, z tego co słyszę, to dyrektor jest bardzo zniecierpliwiony.
Podekscytowany, tak?
Po drugiej stronie, widzisz samochód?
A tak, no.
No to idź do niego.
Charlie! Charlie! Tutaj, tutaj, chodź.
To nie ja!
To gdzie?
Po drugiej stronie.
Ja co, Charlie, robisz to ze mnie jaja?
Po drugiej stronie podejdź. Od północnego frontu.
Hi, Siri. Pokaż mi, gdzie jest północny front. Ja po angielsku. Show me where are, k***a, jebany północny front. Hi, Siri! Show me where is północny front!
Nie możesz mówić k***any, bo tego nie rozumie. Z dachu, z dachu. To będziesz się czuł tak jak ja.
Uwaga, lecę, uwaga, lecę!
A czy da się przeżyć?
Ja normalnie na dyńkę walę. Pokazać ci?
No dawaj.
No to patrz. Się rozbiegnę. Uwaga! Na salto.
Mówi ci to coś?
No tak.
Powiedz go, że go znajdę.
Słucham? Ale skąd on pracuje na urzędzie? Kto to?
No i dopuścił się prawie próby mordowania chłopaka.
O, ciebie?
No i szacunek.
Nie. Dinki. Syna.
Syna ci kochał?
A, okej.
Ja
Czy możesz do niego zadzwonić i powiedzieć mu?
Co w rodzinie to nie zginie,
Ben Black, proszę o spokój.
No dobra, dobra.
No chodź.
No weź, stój!
To nie ja.
Widzisz te dwa samochody, które przyjechały? To też nie ja.
Dani! Stój, stój, stój!
To nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja!
Stój! Stój! Stój!
To nie ja, po drugiej stronie!
To gdzie? To gdzie?
Po drugiej stronie, widzisz samochód?
Spokojnie, nic nie chcemy zrobić.
I ręce do góry.
Chcieliśmy się dogadać, oddać ten helikopter. Ale dlaczego?
Twarzą do helikoptera.
Nic nie zrobiliśmy.
Twarzą do helikoptera wykonuję polecenia.
Myśmy oddać ten helikopter, pani kochana!
Nic nie zrobiliśmy, no pani kochana.
Musimy dotrzeć do miasta!
Spokojnie, pani zrobi swoje czynności.
Prawa, lewa.
A czemu pani zakuwa?
Zgadza się.
Co?
A co pani robi?
Prawo.
Co pani robi, się pytam! Ty policyjna glino! Kroić ją! A,
Tak down.
syny!
Zaatakował mnie.
Stoją się gapią, syny!
Boże. Prawie mi oderwał rękę. Zaatakował mnie z broni białej.
Zamiast dojechać, patrzą się jak dają się zakuć, no.
Może być nawet i jutro.
No to dobrze,
Jutro tam jeden pies.
Dzień dobry.
poczekaj, taka sikorka tutaj ruda stoi, k***a. Poczekaj.
Czerwona, nie ruda.
Czerwone korale, korale jarzębiny.
Myślę,
Witam, jestem burmistrzem miasta.
Dzień dobry.
Jak masz na imię, słonko?
Emily?
Emily, Emily, chciałbym ciebie w każdej chwili. <laughs> Zatańczymy może, ha?
Możemy zatańczyć.
Chodź. Wręczę ci mandacik za przekroczenie. Dawaj to na fura, otwórz drzwi. Będzie kurwa burmistrz tańczyć. Pierwsze wykroczenie to twoje spojrzenie. <laughs> Wymiar kary, moja droga, nakładam na ciebie burmistrzowski mandacik. Zarzucisz swój numer?
Mogę zarzucić, nie ma problemu.
Ach, to zarzuć. Słuchaj, ja cię kurwa kocham, rozumiesz? Kurwa, iść wróć już. Daj spokój, kurwa, wróć. W domu pusto. Ja to wszystko kurwa, dla ciebie, cały ten dom, urząd pierdolony dla ciebie. A ty co? Dobra, chuj nie wysłał. Wszystko kurwa, ci dałem od samego początku.
Ale co mi pan dał?
Wszystko ci dałem, dom ci dałem, wszystko ci dałem.
Ale przecież ja jestem bezdomny.
A ty co? Na koniec jakieś... Co? Co?
Ale przecież ja jestem bezdomny. Mam wysiąść?
Co?
Mam wysiąść?
Gdzie jest?
O, krzyczy pan na mnie.
No.
Pan jeździ pijany.
Słuchaj, dzwoniłem wcześniej, bo udawałem nie?
Gdzie wsiądę?
Już nie udaję.
Już nie uda. To wypiłeś, Charlie?
Niedużo.
Niedużo.
Żebyś chciała.
Ale odnośnie czego?
Życia.
Odnośnie życia? O, dobre życie, nie? No.
O Jezu, na zdrówko, na zdrówko, panie burmistrzu.
Takie w dostatku, nie?
Aha.
No.
Słuchaj, się?
Nie, ja nie chcę.
Nie, ze mną trzeba chodzić.
A jest, dobra. O, coś.
No, no, no.
Co się dzieje?
Proszę uważać. Ała, no k***wa, no, co ty robisz? Super. A ile w ogóle masz lat?
32.
O, proszę bardzo, starsza ode mnie.
Naprawdę?
Tak, ja 27.
A, okej, okej.
Młody chłopak, nie widać?
Nie, oczywiście, tak, widzę właśnie.
Może przez ten zarost. Tak się składa, że jestem młodym biznesmenem. Lekko zarosłym ostatnio.
Po co?
No w razie gdybyś się źle czuł.
Źle się czuję.
To gdzie jesteś?
Źle się czuję, Jasmina, że się pokłóciliśmy.
Co?
Źle się czuję, że się pokłóciliśmy.
Jest okej, nie jestem zła.
Ja też.
Panie burmistrzu.
Jest w porządku, Charlie. Nie musisz się z tym...
Kocham cię.
Ja wiem. Ja ciebie też.
Kocham cię, kurwa, Jaśmina. Rozumiesz?
Ja ciebie też, Charlie.
Rozumiesz, że cię jak kurwa kocham?
Wiem.
Nie kłóćmy się, wróć do domu.